Cześć, witajcie na kanale Giełdowy Fighter, w którym to rozmawiamy sobie o rynkach finansowych, o giełdzie. Patrzymy, sprawdzimy sobie dzisiaj wyniki finansowe, bo ostatnio dużo się dzieje na giełdzie, szczególnie wokół szeroko pojętej technologii. Materiały na tym kanale mają wyłącznie charakter edukacyjny, informacyjny, nie są poradą inwestycyjną. Więc jak już to sobie ustaliliśmy, przechodzimy do naszego przeglądu. Zacznijmy od spółki, która była mocno tutaj na piedestale i mówimy tutaj o spółce AMD. Wyniki bardzo dobre, reakcja rynku dramatyczna, -17% po ogłoszeniu wyników. No i tutaj wyniki przychody 10,27 miliarda dolarów, plus 34% rok do roku, zysk operacyjny 2,85 miliarda dolarów, plus 41% rok do roku, a mimo to kurs zjechał po ogłoszeniu wyników o 17%. Co się stało? No, prognozy na pierwszy kwartał bieżącego roku rozczarowały inwestorów. Analitycy zakładali 9,4 miliarda, a firma podała 9,5 do 10,1 miliarda dolarów, więc przebili tutaj te prognozy analityków, a mimo to inwestorzy odebrali to jako coś złego, za wolny wzrost, spodziewali się większego, no i rynek tutaj zweryfikował i spółka straciła ponad 17% w jeden dzień. Marża brutto około 55%, dalsze agresywne inwestycje w AI i chipy. No i dlaczego tak się rynek zachował? No rynek nie oczekiwał tylko dobrych wyników, czy solidnych, takich jak tutaj AMD przedstawiło. Rynek chciał po prostu mieć efekt wow. No i AMD przyniosło taką naprawdę dobrą czwórkę z plusem, a rynek zapytał po prostu, dlaczego to nie jest szóstka. I to nie był właściwie spadek, że AMD ma słabe perspektywy. To był spadek, ponieważ wszyscy byli ustawieni już w kolejce pod perfekcyjny raport, pod duże przebicie, naprawdę ogromne przebicie prognoz. Przebicia prognoz oczywiście są i one są naprawdę spore, natomiast mimo to nie spełniły oczekiwań szerokiego rynku. No i tutaj znowu klasyczna lekcja z Wall Street, że nie wystarczy być dobrym, trzeba być przede wszystkim lepszym niż oczekiwania. No dobrze, więc sobie przejdźmy teraz może do spółki numer 2, którą jest Alphabet. No i tutaj to jest firma, która wygląda dziś, jakby mówiła naprawdę spokojnie, my to wszystko już umiemy, my to wszystko już wiemy w AI i wiemy, jak to monetyzować. Jak wyglądają tutaj w liczbach? No przychody 113,8 miliarda dolarów, plus 18% rok do roku, zysk netto 34,5 miliarda dolarów, plus 30% rok do roku, marża operacyjna na poziomie 31,6%. Jak to wyglądało w segmentach? Wyszukiwarka Google 63,1 miliarda dolarów, plus 17% rok do roku, YouTube 11,4 miliarda dolarów, plus 9%, I Google Cloud 17,7 miliarda i uwaga, to jest plus 48% rok do roku, więc widzimy, Alphabet naprawdę wie, jak monetyzować to AI. Świetne, świetne wyniki. To jest naprawdę moment, w którym rynek przestaje traktować tą Google Cloud jako eksperyment, jako dodatek do biznesu. Nie, to zaczyna wychodzić na taki naprawdę prawdziwy core biznesu. I AI jest przede wszystkim drogie, jest ciężkie, jest kapitałochłonne, a Alphabet, ta firma posiada to wszystko, ma skalę, ma właśnie ogromne plecy i dźwiga teraz ten cały ciężar AI właśnie na swoich barkach. Ostatnie wyniki również były duże oczekiwania co do Alphabetu. Alphabet spełnił oczekiwania, tym razem również oczekiwania były ogromne i Alphabet, no moim zdaniem to unosi, chociaż rynek odbiera to troszkę negatywnie, bo akcje spadły po opublikowaniu wyników o 3 czy no nawet 4%, ale te wyniki, które tutaj zaraportowali, są naprawdę kosmiczne. I przejdźmy sobie do ostatniej firmy. Jest to firma troszkę z innej branży, ale specjalnie taką wybrałem, żebyśmy właśnie no, nie patrzyli tylko na rynek względem AI i technologii. I tutaj jest to spółka McKesson, no właśnie niemodne, ale bardzo skuteczne. Firma, która nie działa w żadnej sexy branży, nie ma narracji o przyszłości, nie ma hype'u, nie ma na konferencjach fajerwerków i rewolucji. To spółka, którą naprawdę łatwo pominąć, bo ona nie krzyczy do nas codziennie z nagłówek gazet. Ona po prostu w ciszy robi swoje. No i przejdźmy do wyników. Przychody 106,16 miliarda dolarów, wzrost 11% rok do roku, zysk na akcję 9,34 dolara, wzrost 16% rok do roku, wolne przepływy pieniężne 9,6 miliarda dolarów, zwroty dla akcjonariuszy przewidziane w formie wykupu akcji za kwotę 680 milionów dolarów. No i podczas gdy wszystkie spółki AI walczą o każdy dodatkowy dolar zysku, przychodu, tutaj McKesson działa w branży o bardzo niskich marżach, bo są naprawdę niskie te marże, ale o ogromnej skali, duża odpowiedzialność na tej spółce i robi dokładnie to, na czym się zna, i robi to konsekwentnie i zarabia po prostu na tym dobre pieniądze. Bez fajerwerków, bez wielkich obietnic, no za to po prostu z gotówką i realnym zwrotem dla akcjonariuszy. Spójrzmy sobie na kurs ich akcji. No przez ostatnie kilka lat naprawdę wzrósł cena akcji o kilkaset procent. Nie dlatego, że ta firma jest modna, ale dlatego, że ona jest naprawdę skuteczna. No i tutaj właśnie tak nawiązując do tych wszystkich spółek z AI, ogólnie z technologii szeroko pojętej, nie zapominajmy też o spółkach takich codziennych właśnie, takich codziennego użytku, żeby ich nie lekceważyć, bo to, że coś nie ma w nazwie AI albo nie jest to związane ze sztuczną inteligencją, to nie znaczy, że to taka spółka nie może dawać świetnych wyników. Tutaj mamy właśnie naoczny przykład. Dobrze, więc przejdźmy sobie do podsumowania, takich wniosków na sam koniec. No i co możemy powiedzieć o AMD? Naprawdę dobra spółka, ale rynek chce dużo, dużo więcej niż tylko solidność. Oczywiście spółka ma jeszcze tam Pewne rzeczy do poprawy. To nie jest tak, że tam w tej spółce już jest wszystko na tip-top. Jeszcze jest tam kilka rzeczy wymaga poprawek, natomiast no, są na dobrej drodze, żeby to wszystko wykonywać. Alphabet no to jest gigant, który niesamowicie monetyzuje AI, no i chyba niedługo zostanie no najdroższą spółką świata o największej kapitalizacji. No tak mi się wydaje po prostu, że to będzie właśnie ta spółka, no ale zobaczymy, co przyniesie czas. I McKesson, dowód na to, że nie trzeba być w najnowocześniejszych branżach, żeby robić po prostu świetne wyniki. Nie każda inwestycja musi być właśnie z przyszłości. Naprawdę wystarczy dobrze zarządzany biznes tu i teraz, bo moda na rynku zmienia się praktycznie, widzimy, bardzo szybko z kwartału na kwartał, a wyniki, no jeśli są dobre i prawdziwe, to zawsze się bronią. Dajcie znać w komentarzach, w co wy inwestujecie, jak wasze portfele wyglądają, czy to jest tylko sama technologia, czy właśnie też macie te biznesy takie codzienne, takie troszkę inne, które nie są tylko związane z AI i z sztuczną inteligencją. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. W dzisiejszym materiale to było wszystko. Dzięki serdeczne, że wytrzymaliście do końca. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.